Tam, gdzie twoje miejsce.
Lewica. Lista numer 4.
Witam wszystkich serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z panem Bronisławem Krychem, moim sąsiadem nie za miedzy, a z Zawarty.
Lewica. Lista numer 4.
Pan Bronisław, podobnie jak ja, startuje do Sejmiku Województwa Lubuskiego w nadchodzących wyborach.
Lewica.
Ja z okręgu numer 1, pan Bronisław z okręgu numer 2.
Lista numer 4.
Przy przepompowni w Okrzy, gdzie rozmawiamy, dyskutujemy na temat funkcjonowania Wód Polskich i tego, co nas spotkało tej wiosny, a właściwie zimy, kiedy te opady deszcz, śniegu w płynie nas uderzyły.
No tak, ale Wody Polskie są od kilku lat i jest to prawdziwe nieszczęście na dzisiaj dla rolnictwa. Dlatego koniecznością jest zmienić nad Wody Polskie na meliorację z powrotem, żeby była na gestii marszałka lub wojewody, bo to, co się dzieje w tej chwili, taki zalew pól, prawda, i nieczyszczone kanały, to jest coś niesamowitego.
No zgadza się, bo koszula zawsze bliższa ciału, jak będziemy mieli to zarządzanie melioracją tutaj pod ręką, to będziemy wiedzieli, jak to zrobić. A niestety ta Warszawka czy ten Poznań, gdzie te Wody Polskie funkcjonują, trudno, a jeszcze zdzierają z nas, zdzierają grubą kasę za tą wodę deszczówką, co drogami odprowadzamy ją do różnych cieków wodnych.
No właśnie, a państwo możecie temu zaradzić, a szczególnie rolnicy, dzieci rolników, którzy kiedyś przejmą gospodarstwa albo rozwiną je także na agroturystykę, na tę czy turystykę, no głosując no, na nas, na kolegę no, z powiatu gorzowskiego i strzelecko-drezdeneckiego, a na mnie z powiatu sulęcińskiego, słubickiego, międzyrzeckiego i świebodzińskiego. Pomożemy wam, żeby rowy były czyste i pola bez wód.
Będziemy działali jak drużyna. Zagłosujcie za nas, na nas, to nie będzie stracony głos. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Dziękujemy.
Cześć!
Lewica. Lista numer 4.
Bądź zawsze tam, gdzie twoje miejsce.
Lewica. Lista numer 4.
Bądź zawsze tam, gdzie twoje miejsce.
Lewica. Lista numer 4.